Myślałaś o Fame M M A?
Tak, znowu.
Ty byś jakąś koniarę znalazła, taką, której nie lubisz. Swoją...
Można wino robić? Po polsku? Można. To jest legalne?
Leży.
Czy robimy coś nielegalnego? A my to pijemy.
Mocno rozświetlająca, ja tamtą uwielbiam całym sercem.
Hejka, witam Was w kolejnym vlogu i dzisiaj jestem w Warszawie. Wybieram się, słuchajcie, na metamorfozę moich włosów. Znudził mi się mój obecny kolor, a teraz uciekam do salonu, bo zostało mi jeszcze pięć minut. No jestem ciekawa, co z tego wyjdzie.
Przeciągnąć i zrobić miedziane. Myślę, że możemy również refleksami e, naturalny odrost.
Okej.
Pojaśnić go i potem wszystko stonować ładnie na miedziany odcień, wtedy ten kolor nie będzie taki płaski.
Jestem ruda. I mam wrażenie, że moje oczy się zrobiły takie mega zielone. Nawet fryzjer zaraz po um, jakby zrobieniu już tego rudego mówi do mnie O M G, ale ci oczy zielone się nagle <laughs> zrobiły. Więc tak. Zmyłam makijaż i idę spać, bo padam na twarz. Słuchajcie, usiadłam o trzynastej na fotel fryzjerski, a wyszłam o dwudziestej pierwszej z kawałkiem chyba. Coś w tych okolicach. Pojechałam zjeść coś i I leżę. Mamy kolejny dzień i tak prezentują się moje włosy. Przyznam szczerze, że są dosyć ciemne, co mnie trochę mm, dziwi teraz, bo jeszcze w salonie, jak były światła i tak dalej, to jeszcze nie, nie wydawały mi się one tak ciemne, a aktualnie patrzę na nie i mam takie hmm, hmm, zwłaszcza, że robiliśmy refleksy, więc myślałam, że będzie jaśniej niż przed, a jest dużo ciemniej niż <laughs> przed, więc jestem ciekawa, jak to się wypuszczę, wypłucze. Jeszcze napiszę zaraz do mojego fryzjera i zapytam o to, bo nie chcę powiedzieć, że nie jestem zadowolona, bo ten kolor jest bardzo ładny, ale tutaj Wam wstawię zdjęcie, w jakie, co było moją taką inspiracją, w co chciałam iść. No i wydaje mi się, że jest dużo, dużo ciemniej niż na tych inspiracjach, więc jestem ciekawa, <laughs> co z tego wyjdzie. Nie ukrywam, że do fryzjera właśnie poszłam po to, żeby zachować jasny rudy. Ehm, taki lisi, złocisty, o może tak, bo robiąc włosy henną, no to właśnie uzyskiwałam mniej więcej taki kolor, taki ciemny, w czerwienie, no i wtedy miałam ciemny kolor, ale miałam kondycję, a teraz, teraz mam trochę takie poczucie, że mam ciemny kolor, który mogłam zrobić henną, a były te włosy rozjaśniane, więc mam takie poczucie, że no, na pewno to odebrało im kondycji. Więc takie moje pierwsze odczucia. Nie mówię, że nie jestem zadowolona, tylko po prostu moja wizja w głowie um, była jaśniejsza, bardziej taka miodowa, o może tak, taki ciemny miód. I ja mam zawsze też problem w przekazaniu tego, co ja mam na myśli. W sensie pokazuję zdjęcia, ale nie wiem, czy te zdjęcia oddają. W każdym razie no, uważam, że ten kolor mi pasuje, tylko właśnie raczej chciałam iść w jasną stronę, żeby te włosy nie były ciemne, bo, no bo ciemne włosy mogę sobie zrobić henną sama w domu, o wiele mniejszym kosztem, a no jasnego sobie sama nie zrobię. W sensie mogę zrobić z takiej farby pudełkowej jasny, ale chodziło mi o taki jasny z refleksami, czego już sama nie zrobię. Ale nie panikuję, bo wiem, że rudy bardzo szybko się wypłukuje.
Zostawiam wam tę scenę. Przykręcić trochę.
Słuchajcie, mamy pierwsze wino własnej produkcji. Teraz trzeba etykiety zaprojektować jakieś specjalne. Macie propozycje, to możecie podsyłać, co powinno być na etykiecie. <laughs> Przyszłam do Was troszeczkę pogadać o pielęgnacji, dlatego że teraz w Hebe będzie super promocja na produkty Nacomi i ostatnio odkryłam naprawdę świetne produkty tej marki. Dwa zabrałam ze sobą na wyjazd, trzeci niestety został u mnie w domu, ale mam nagrane przebitki dla Was, więc będę mogła Wam go zaprezentować. I teraz jest taki czas, kiedy nasza skóra jest często taka podrażniona, mamy naruszoną barierę hydrolipidową. Ja mam bardzo często na przykład A Z S. Moja skóra ma ogólnie skłonności do bycia podrażnioną. Niewiele jej trzeba, żeby była właśnie taka naruszona. Czasem jak przesadzę z jakimś złuszczaniem albo retinolem, to później muszę naprawdę się skupić na regeneracji skóry i te produkty naprawdę robią świetną robotę. Jeśli macie skórę, która wymaga właśnie takiej dodatkowej, mocniejszej pielęgnacji, zwłaszcza na noc, to te produkty są naprawdę genialne. Tutaj mam pierwszy produkt, który nazywa się Nacomi Ceramides pięć procent. To jest takie serum o konsystencji troszeczkę kremowej. Nie jest to takie żelowe serum, tylko właśnie kremowe. Ja sobie w ogóle będę nakładać wszystko na twarz, jak będę Wam opowiadać. Więc to jest taki kre- kremożelik, tak bym to określiła, który świetnie podbija nawilżenie w skórze. Ja używam go zwykle jako takiego podkładu pod krem. Ja mam bardzo suchą skórę, więc zwykle robię taką kilkuwarstwową pielęgnację na noc, żeby to nawilżenie było jak największe. I albo używam tego produktu, albo właśnie takiego nowego w różowym opakowaniu, biało-różowym opakowaniu. I tamten produkt jest z witaminą B dwanaście, a tutaj mamy ceramidy. I jeśli nie wiecie, to ceramidy bardzo szybko odbudowują nam naruszoną barierę hydrolipidową, więc jeśli czujecie, że wasza skóra jest ściągnięta, taka zaczerwieniona, wręcz macie wrażenie, że na przykład macie bardzo naczynkową skórę, to być może ta skóra, mimo tego, że jest naczynkowa, to też jest bardziej czerwona, bo macie po prostu naruszoną barierę hydrolipidową. U mnie bardzo często tak było, że wydawało mi się, że nagle moja skóra jest coraz bardziej naczynkowa, a dopiero później <laughs> zajarzyłam, że ja po prostu mam um, bardzo takie duże tendencje do podrażniania skóry. I wtedy, kiedy ta bariera hydrolipidowa jest naruszona, to też e, pojawia się taki trądzik, mm, który jest taką kaszką. Więc jeśli macie z tym problem, czyli zaczerwieniona skóra i taka drobna kaszka, niby trądzik, to polecam się przyjrzeć temu, czy przypadkiem po prostu nie macie naruszonej bar- bariery hydrolipidowej, bo u mnie to była główna przyczyna właśnie takiego mm, drobnego wysypu na całej twarzy, więc teraz naprawdę dbam o to, żeby tę skórę jak najmocniej nawilżać i regenerować no, nocą i wtedy właśnie używam albo tego Nacomi Ceramidy pięć procent, em, albo właśnie tamtego drugiego serum tutaj Wam wstawię. I na to nakładam jeszcze taki krem, który również ma w sobie e, takie wspomagające barierę e, hydrolipidową składniki, czyli są probiotyki, jest skwalan, Omega dziewięć, kwas hialuronowy z tego co widziałam chyba jeszcze. No ogólnie składy możecie sobie obczaić na ich stronie albo po prostu przejść się na przykład do Hebe i zobaczyć, jak to wygląda. I ten krem jest naprawdę bogaty, więc teraz na jesień, zimę to będzie coś świetnego. On ma e, taką nie tłustą konsystencję, ale dosyć gęstą, więc jest to taki kremik idealny na noc. To jest po prostu ten typ kremu, kiedy wasza skóra jest taka mega sucha, nakładacie go i macie takie o, jak fajnie, jak przyjemnie. <laughs> Więc ten krem jest świetny teraz na jesień i na zimę, bardzo Wam go polecam. Więc ja sobie teraz tutaj wszystko rozsmarowuję i od razu jest przyjemniej, słuchajcie, od razu jest przyjemniej. I ostatnio Nacomi wypuściło serię aż siedmiu różnych kremów, więc polecam się nimi zainteresować i jeśli szukacie czegoś innego, to prawdopodobnie ta marka ma już coś takiego w ofercie. Mają też właśnie lżejsze kremy albo takie bardziej treściwe jak ten, idealne na jesień i na zimę, na noc. I ogólnie te wszystkie trzy produkty, o których wspomniałam, możecie ze sobą łączyć, więc jeśli nie bardzo wiecie, od czego zacząć, jakie produkty ze sobą połączyć, to ten zestaw tych trzech produktów to będzie takie fajne trio na start. Nie musicie rozkminiać, czy możecie ze sobą je połączyć. Tam nie ma żadnych takich składników aktywnych, które by się jakoś e, wzajemnie gryzły, wykluczały, czy podrażniały Wam skórę, bo to jest takie kombo idealne do regenerowania skóry i do nawilżenia. I mimo że to serum jest w zupełności takie wystarczająco nawilżające, bo ono naprawdę porządnie nawilża, to nie jest ten rodzaj serum, który nakładacie i macie po chwili wrażenie, że nic nie nałożyłyście na twarz, to ten krem jest fajnym uzupełnieniem, on tak fajnie domyka całą pielęgnację, bo jest taki właśnie bardziej treściwy, więc polecam naprawdę zakupić sobie wszystkie te trzy produkty, albo chociaż właśnie ten duet, bardzo go lubię. I od osiemnastego do trzydziestego listopada jest świetna promocja na Nacomi w Hebe, e, dlatego że jak kupicie jeden produkt, to ten drugi tańszy macie o osiemdziesiąt procent taniej, więc no idealna okazja, żeby sobie zakupić takie dwa produkty, a może nawet cztery, bo w zasadzie możecie wziąć ich więcej. Naprawdę mają super składy i bardzo fajnie działają, także polecam. Na głowie mam zainstalowane moje papiloty jedwabne z Mexmo w nowym odcieniu, który nazywa się Burgundy. Są już takie gumeczki od dawien dawna na sklepie, ale teraz zrobiliśmy też papiloty w, w tym odcieniu. No a ja właśnie kończę się pakować na wyjazd. Na maksa nie mogłam się doczekać tego wyjazdu. No i pokażę Wam tak pokrótce, co zabieram ze sobą, bo praktycznie zawsze mówię, że nagram coś takiego i Wam potem tego nie pokazuję.
Floats under, folded on the.